Przekroiłem wszystkie dynie, teraz je wydrążę i wyłożę na blachę, wstawimy do pieca, żeby się ładnie upiekła.
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired,
Wkładamy ją do piekarnika, upiecze się, wyciągamy ją, ściągniemy skórę, wydrążymy środek.
I hear the sound of empty streets.
Hej moi drodzy, cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś zrobimy sernik dyniowy, ale nie taki, który robiliśmy ostatnio, który musiał iść do piekarnika i był z warstw, tylko na zimno, bez pieczenia. Upieczcie sobie wcześniej dynię, tak jak ja to zrobiłem, i wymieszajcie wszystkie składniki do lodówy na minimum cztery godziny, najlepiej na noc, wtedy jest idealny. No dobrze, to co? Zaczynamy. Tu już nasza upieczona dynia. Widzicie, wchodzi z niej trochę wody, ale to nic nie szkodzi. Twaróg, e, suszony imbir, cynamon i goździki, brązowy cukier i biały, aromat waniliowy. Niestety nie mam innego, muszę użyć taki. I oczywiście śmietanka, którą ubijemy na koniec i wymieszamy z tymi składnikami. A to nasz spód, czyli roztopione masło, ciastka z cynamonem. Taki kruchy, maślany spód wejdzie. W początku wymieszamy nasze ciastka, cynamon i masło. Wrzucamy teraz to na spód i wstawiamy do lodówki. Zrobimy teraz wypełnienie. Dodamy dynię, twaróg i resztę składników do środka oprócz śmietanki. Dynia. Twaróg leci. Zapraszam do środka. No. Słuchajcie, ja wrzuciłem to do blendera, mm, bo były za duże grudki. Mi się to nie podobało, wolę taką gładką konsystencję. Mm, widzicie? Były za duże grudki, ja wolę taką gładką konsystencję, żeby to się wszystko ładnie połączyło. I to jest, widzicie, bardzo gęste. I ze śmietanką to się idealnie nada. Teraz ubijemy śmietankę sobie. Posprzątam ten bałagan tutaj. Ubijemy śmietankę i wymieszamy ze sobą dwa składniki.
A picture perfect, Undeserving.
Do tej ubitej śmietanki będziemy dodawali naszą dynię, ale będziemy mieszali już ręcznie, bo po co to przebić.
In and out, on and off, one thought, and we break. Airborne as we face misconceptions, picture perfect. A balanced blend and some pretend. In and out, on and off.
Teraz wstawiamy to do lodówki. Tak jak wspomniałem wcześniej, najlepiej na całą noc, więc na pewno odezwę się bardzo, bardzo późno. Dzień później muszę szybko wyjść z domu, ale dogrywam ten, ten plik, żeby wam pokazać, jak tort pięknie wygląda w środku i jak smakuje. W sensie tort, sernik, to jest sernik nasz zimny, idealnie się wychłodził w ten czas. Żona zaraz przetestuje, czy dobre. Dobrze, no to co, okroimy. Zobaczcie, jak to idealnie wygląda. O nie, coś pięknego. Coś po prostu pięknego. Zapomniałem o dekoracji. I odrobinę cynamonu. To teraz czas na testowanie, słuchajcie, moi drodzy. Przepięknie wygląda, czyż nie? Uwaga. Testujemy. Mmm, wow, to jest chyba najlepszy sernik dyniowy w moim życiu. Przepięknie wygląda, wspaniale smakuje. Nie jest sztywny, jest taki flafo, fluffy, taki puszysty, mięciutki. Na zimno idealny. Smaki świetnie się połączyły, naprawdę. Można ubić tutaj, mm, nie wiem, możecie coś dodać więcej twarogu, jeżeli chcecie, żeby było bardziej sztywne, mniej dyni. Ale chodzi o ten smak dyni, który jest mega wyrazisty. Mi bardzo smakuje, myślę, że wam również. Koniecznie wypróbujcie ten sernik mm, dyniowy na zimno.
Na pewno będziecie wielkimi fanami tego. Naprawdę. Odrobinę śmietanki na górę. Koniecznie Wam polecam. Jeżeli film Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał po więcej i zapraszam na inne filmy dyniowe. Trzymajcie się, pozdro, D G.